Oto daleki krewny Velociraptora. Patrz na te kły. Z łatwością przebiłyby pancerz każdego innego dinozaura. Jego kręgosłup pozwalał mu szybko poruszać się na czterech kończynach. Chwila. Chyba coś pomieszałem. To szkielet zwykłej myszy. Czekaj, czekaj, nie wyłączaj filmu. Velociraptor, którego właśnie ci pokazałem, też nie ma nic wspólnego z dinozaurami. To wymysł wyobraźni Stevena Spielberga, przedstawiony przez ekipę filmową Parku Jurajskiego. Jak naprawdę wyglądały dinozaury? Czemu pierwsze znaleziska zakopano z powrotem? Dlaczego naukowcy łamali kości dinozaurów? I kto ukrywa przed nami prawdę o tych stworzeniach? Zapraszamy na nowy odcinek. Naszym głównym źródłem wiedzy o dinozaurach są szczątki kości, odciski łap i skamieniałe kawałki skóry. Z tych fragmentów można stworzyć wszystko, nie tylko wizerunek dinozaura, który powszechnie znamy. Zwłaszcza jeśli twoja wiedza na temat paleontologii utknęła gdzieś w XVII wieku. Bo to właśnie wtedy, w 1677 roku, Robert Plot, profesor chemii z Oksfordu, znalazł pierwszą kość dinozaura. Nigdy jednak nie dowiedział się, do jakiego stworzenia należała. Początkowo myślał, że był to gatunek słoni sprowadzonych do Wielkiej Brytanii przez Rzymian. Nieco później stwierdził, że były to szczątki utopionego człowieka. Myśl o tym, że kość mogła należeć do zwierzęcia z prehistorii, pojawiła się dopiero 150 lat później. W 1815 roku inny profesor z Oksfordu, William Buckland, podczas jednej ze swoich podróży znalazł fragment szczęki należący do nieznanej wcześniej istoty. Buckland przypuszczał, że jest to szczęka prehistorycznego gada, którego nazwał megalozaurem. Jego odkrycie przeszło bez echa, lecz w 1850 rodzina Temperley odkryła dobrze zachowany szkielet ichtiozaura. Przynieśli go do domu, by dokładnie zbadać znalezisko. Jednak rodzina ta była bardzo pobożna, a dziwne stworzenie przeczyło ich wyobrażeniu o świecie. Dlatego zabrali kości do kamieniołomu i je zakopali. Ichtiozaur spędził w ziemi kolejne półtora wieku. Dopiero w 2014 potomkowie Temperleyów odkopali i odrestaurowali szkielet. W wiktoriańskiej Anglii nikt jeszcze nie słyszał o ewolucji. Dlatego wszystkie skamieniałości, które były sprzeczne z doktryną religijną, nazywano wybrykami natury. Kości i zęby dinozaurów uważano za pozostałości wielkiej ryby. A wszystko, co wykraczało poza powszechny światopogląd, wracało tam, skąd przyszło, pod ziemię. Wiktoriańscy naukowcy musieli sobie wyobrażać dinozaury jakoś tak.
Wszystko zmieniło się pod koniec XIX wieku. Odkryć paleontologicznych dokonywano praktycznie co godzinę. Wystawy szkieletów dinozaurów przyciągały tłumy, a naukowcy sprzeczali się o to, co kto wykopał. Amerykańscy paleontolodzy Othniel Charles Marsh i Edward Drinker Cope zasłynęli z tzw. Wojny o kości. Nie poprzestawali na atakowaniu się w publikacjach naukowych. Nie obyło się bez przekupywania łowców skamieniałości, kradzieży i kilku złamanych kości dinozaurów, oczywiście. Marsh i Cope wspólnie odkryli i opisali 142 nowe gatunki dinozaurów. Byli jednak tak pochłonięci rywalizacją, że nie mieli czasu na dokładne sprawdzenie autentyczności znalezisk. W 1978 Edward Cope chwalił się odkryciem kręgu największego dinozaura w historii. Kręg ten miał około 5 metrów wysokości. Dinozaur, do którego należał, miał mieć ciało o długości niemal 60 metrów. Byłby więc dwukrotnie większy niż każdy inny wówczas znany gatunek. Amerykańskie Muzeum Historii Naturalnej już zacierało ręce, chcąc zaszokować publiczność na nowej wystawie. W archiwach muzeum nadal znajdują się zapisy dotyczące tego reliktu, ale nikt nigdy nie widział kręgu. Cope najpewniej go zmyślił. A szkoda. W tamtych czasach dinozaury uważano za ogromne, krwiożercze potwory, więc taki eksponat byłby hitem. Ale największe oszustwa zaczęły się wraz z erą filmu. Pierwszy dinozaur na dużym ekranie pojawił się w filmie krótkometrażowym Brute Force z 1914 roku. Jednak dinozaury, które znamy dzisiaj, ukazały się w Parku Jurajskim w 1963 roku. Z naukowego punktu widzenia cały film jest pełen błędów, zaczynając już od tytułu. Wszystkie dinozaury pokazane w filmie żyły w okresie kredy, który nastąpił po okresie jurajskim. Ale to nic w porównaniu z samym wizerunkiem dinozaurów w filmie. Tak zostały przedstawione. A to ich rzeczywisty rozmiar. Czy twórcy filmu o tym nie wiedzieli? Jasne, że wiedzieli. Tak samo jak reszta ekip tworzących podobne filmy. Na planie Parku Jurajskiego był nawet konsultant naukowy, paleontolog Jack Horner. Ale Steven Spielberg, reżyser filmu, uznał, że realistyczne dinozaury na nikim nie zrobiłyby wrażenia. Dlatego też zamieniono je w gigantyczne zębate gady.
Prawda jest jednak taka, że nie wszystkie dinozaury były gadami, a co więcej, nie wszystkie były duże. Obecnie naukowcy uważają, że większość mięsożernych dinozaurów była ciepłokrwista i miała pióra, a nie łuski. Informacja ta dotarła do pogromców mitów i dziś dinozaury przedstawia się tak. I tak jak niegdyś świat kina wprowadził nas w błąd, żeby wywrzeć większe wrażenie, tak dziś kanały popularno-naukowe robią to samo, by zwiększyć oglądalność. No to jak w końcu wyglądały dinozaury? Chociaż istnieje wiele dobrze zachowanych kości, ich odtworzenie jest nie lada wyzwaniem. Aby z tego zrobić to, musimy zrozumieć, jak działały ich więzadła i mięśnie, ile miały tłuszczu podskórnego i jaką teksturę skóry. Naukowcy mogą wykorzystać badania nad skamieniałościami i zbudować cyfrowe modele biomechaniczne. Na przykład tyranozaura przedstawiono niegdyś w pozycji wyprostowanej. Dziś naukowcy wiedzą, że jego ciało było ustawione równolegle do podłoża. Dinozaury miały dobrze rozwinięte mięśnie i prawie zero tłuszczu podskórnego. Tyranozaury mogły zabijać swoje ofiary tylko za pomocą szczęk. Dlatego miały potężne mięśnie szyi. Analiza kości aligatora i indyka przeprowadzona w 2018 pokazała naukowcom, że być może kończyny przednie T-Rexa nie sięgały w dół, a do wewnątrz. Ale co z piórami? Badając kości przedramienia velociraptorów, naukowcy znaleźli charakterystyczne ślady. Są one takie same jak u gołębi, dokładnie w miejscu, w którym znajdują się pióra skrzydeł. Najpewniej velociraptory były bliższe ptakom niż gadom. Za to z tyranozaurami ciężej stwierdzić. Naukowcy nie mają jednoznacznych dowodów na to, że miały one pióra, ale niektóre spokrewnione gatunki były upierzone jak jeżozwierze. U T-Rexów mogło być podobnie. W takim razie przypominały bardziej wielkie gryzonie niż gady lub ptaki. Ale nie są przez to mniej przerażające, prawda? Jak myślisz, która wersja T-Rexa budzi w tobie większą grozę? Rybo T-Rex, marchewko T-Rex czy wielki prehistoryczny szczur? Daj znać w komentarzach.